Elo, elo 3210. Dzisiaj Wam chciałem pokazać grenadier, ryba dla króla salcesona. Jak wiadomo, z czym jemy właśnie grenadiera? Kapusta kiszona i ziemniaczki gotowane. To jest chyba najlepsze, co może być. Niektórzy z tłuczonymi ziemniakami, ale takie polskie tradycje, chociaż grenadier nie jest rybą polską. Skórka jest oczywiście jadalna. Ja Wam tylko pokażę, jaki jest rodzaj mięsa, bo nie każdy jadł grenadiera. Często na grenadiera mówi się, że to jest okoń morski. Bardzo dobra ryba, delikatna. Oczywiście w Polsce zazwyczaj kupujemy ją, jest ona mrożona. Na przykład na Malcie można kupić świeżą z szybkiego transportu lotniczego. I gdzieś w resortach jak jesteście, to też pyszne. Ja Wam pokażę jeszcze, co ja daję i to nie jest jakaś tam kryptoreklama, ale zawsze lubię przyprawę winiary dawać, tak jak w filmie Zostałam żoną gangstera. Jak zostałem gangsterem, w jednym i w drugim filmie był pokazany ten epizod z magą. Ja zawsze też dodaję sobie, bo już się tak jakoś przyzwyczaiłem wcześniej, nawet nie oglądając tego filmu. Ryba jest wyborna, do tego ziemniaczka przegryziemy i oczywiście nie ma jak polska kapusta kiszona. Powiem Wam, że w różnych krajach Europy, gdzie bywałem i na przykład na Malcie trudno jest nabyć kapustę, ale z Polski można sobie zabrać, jak ktoś mieszka na Malcie. Także pozdrowienia serdeczności, mówił do Was StarTV, elo elo 3210. Pozdrawiam Martina. Martin lubi o jedzeniu.
Korzystnie, on negatywnie wpływa na stabilność pokrywy.
Także dużo teraz wiem, że jeździ.
No wczoraj mieliśmy taki jeden tak powiem,
Jak się jeździ, to jest najważniejsze to to, że nie można pić alko.
wariantów troszeczkę. Była kiepska.
Smacznego jeszcze raz.
Prognozy
Grenadier króla salcesona. Siema!
zapadną się znowu jesteś na